Witajcie dziewczyny w kolejnym filmiku. Ja jestem Magda. Wszystkie sukienki, które dzisiaj zaprezentuję, znajdziecie na w w w kropka laversa kropka p l oraz w butiku stacjonarnym przy ulicy Bolesławieckiej jeden we Wrocławiu. I pierwszy model, który dzisiaj prezentuję, jest to nasz bestseller. Jest to sukienka Tumelo, która występuje od rozmiaru czterdzieści do rozmiaru aż pięćdziesiąt dwa, więc na pewno jest to świetny model też dla pań, em, które noszą rozmiar plus size, czyli tak jak na przykład ja. E, osobiście też mam ten model, także mogę Wam z całego serca naprawdę go polecić, bo na pewno zostaniecie w tej sukience zauważone, to z pewnością. E, nie musicie się też martwić, że te cekiny, e, którymi jest pokryta cała sukienka, będą Was w jakiś sposób uwierać, dlatego że pod spodem, zobaczcie, jest podszewka, więc ona chroni nasze ciało. E, przez to ten model jest bardzo wygodny i też zobaczcie, jaki on jest uciągliwy i elastyczny. E, ta sukienka występuje w kilku wariantach kolorystycznych i już Wam je pokazuję. Jest to taka piękna, klasyczna czerwień, kolor granatowy i taka piękna butelkowa zieleń. Także naprawdę, e, piękne warianty kolorystyczne tej, tego modelu i oczywiście też na naszej stronie czy w butiku możecie sobie do, dobrać różne dodatki, czyli na przykład kolczyki takie, które ja mam w tym momencie na sobie, e, czy też, e, buty, e, które mam na sobie. Także wiele, wiele więcej na pewno znajdziecie i w butiku, i na stronie w w w kropka laversa kropka p l. Także zapraszamy Was serdecznie. Trzymajcie się, pa pa!